Witajcie w kolejnym odcinku BoozeMasters. Gramy w demo. Skończyliśmy na tym, że musimy teraz iść po tą farelkę.
Bo przerwiesz.
Chciałeś czegoś więcej niż to, że jesteś. Chciałeś, żeby grób od spodu otwierał się na lepszy świat. Chciałeś bogów kadzidł i zjów. Chciałeś czegoś więcej.
Chciałeś mocniej płakać.
Montujemy to wszystko i z głowy. Tylko gdzie jest kontakt? Kiblu chyba. Tutaj. Ok.
Achtung widzowie! Wysypuję zawartość torby na podłogę. Stały element zameldowania, z jakiegoś niezrozumiałego powodu bardzo przyjemny.
No, tak jak myślałem.
Robienie live'a nie dzieje się wyłącznie tu i teraz. Tylko część opowiadanej historii to rejestracja.
Kremowa. Kremowa i orlok.
Żeby zrobić porządny materiał, zawsze dodaję coś od siebie.
No do góry nogami. Posążek.
Mieszam zastaną rzeczywistość ze wspomnieniami. Lubię mieć przy sobie pamiątki, które prowokują skojarzenia.
No dobra. I to by było chyba tyle. Jeszcze to.
Przyglądanie się teraźniejszości przez pryzmat doświadczeń nadaje reportażowi autorskiego charakteru. Ktoś puka?
Oła.
Właśnie mówiłem, że chciałbym panią zaprosić.
Komu pan mówił?
Sam do siebie mówiłem. Teraz to nasza wspólna tajemnica.
Po prostu zaprasza mnie pan na kolację.
Niczego przed panią nie można ukryć. Do zobaczenia.
Cholera, widzowie, dobrego tego dziwoląga wymyśliliście. Czuję się, jakbym wprosiła się na własną kolację. Przy okazji zrobimy kilka zdjęć na socjalki.
Dwa zdjęcia jadalni. Jadalnia była tam. Jedno zdjęcie zrobione i drugie zrobione.
Całkiem ładnie urządzone. Szkoda, że pokoje gościnne nie są tak zadbane.
To nie jest zadbane. To tylko blady cień dawnej wspaniałości.
Przepraszam, byłam pewna, że mi się podoba.
Straciłem. Straciłem wszystkie obrazy. Gdy wściekłe krety, czorty, wpadły w szał, rozniosły po polach i lasach. Krety przeklęte.
Przykro mi. Nie wiem, co powiedzieć. Czekaj, co? Krety?
Ach jo, nienawidzę kretów. Kretów i grzybów.
Grzybów?
Grzyby trują. Tfu!
Mogę jakoś pomóc?
Oddaj mi obrazki. Zapłacę uczciwie. Chcę je zabrać ze sobą.
Okej. Będziemy zaraz szukać obrazków.
Jedzonko, proszę wsuwać, póki zimne.
Dziękuję. Dostanę do tego ketchup?
Dobry wieczór, kierowniku. Urządzonko zamontowane. Jedziemy z tym koksiwem.
Znowu będziemy jeść śnieg?
O, dzisiaj biały, super.
Kwela, Jerry, poznajcie się.
Poznaję cię, ale nie oglądam telewizji.
Uznam to za komplement.
Wiesz, że jesteś nam potrzebna?
Pomyłka. Ja nie jestem potrzebna, tylko wy potrzebujecie pomocy.
Wiemy, że nie przyjechała pani tutaj odpocząć.
Ta? Skąd ta pewność?
Bo wrzuca pani storiesy. Przed chwilą rozłożyła pani rzeczy w pokoju.
Chyba nie liczysz, że kogoś interesuje, jak kładziesz się na łóżku i śpisz kołami do góry.
Proponujemy pani spółkę. My dostarczymy materiał, a pani nakręci nam film promujący. Nazywam się doktor profesor i skonstruowałem urządzenie, dzięki któremu tutejsza flora odżyje.
Jestem Jerry. Nie musisz zapamiętywać imienia, bo niedługo wszystkie uczelnie będą je nosić.
Jerry to wybitny alchemik, biolog, barista, bimbrownik, człowiek ciecz. Chcemy wspólnie z panią nakręcić film. Dzielimy się fifty fifty. Jerry dostanie Nobla, a ja Oscara.
Film o tym, jak powstała najzimniejsza wódka świata.
Co pani na to?
Podzieliliście sto na trzy i wyszło wam fifty fifty? Ten Nobel to z ekonomii, czy...
Obojętnie z czego. To ty chcesz rozkręcić nowe konto. My jesteśmy skazani na sukces, tak czy siusiak.
Kartą czy gotówką? Proszę opłacić kolację i pobyt. Wszystko na jednym rachunku, czy płatność oddzielnie? Dobrze, może być na jednym.
Bałwan! Ty ochujałeś bezpowrotnie? Za tę kwotę wynalazłbym szczepionkę na AIDS.
Chwila, chwila. Nie no, kierowniku, dopiero co zamontowałem urządzenie. Pan też na tym skorzysta.
O Boże, zapłacę za całość. Zostawiłam portfel w schowku, zaraz wrócę.
Kurczę, ty stąd spierdalaj, jak już idziesz do tego auta. Nie ma co. To są jakieś niedojdy.
Kurwa, ktoś mi się włamał do auta.
Hm. Pierdolło.
Mój motel, mój parking, moje życie zrujnowane. Doktorze, profesorze, coś ty narobił. Co z umową?
Niesłychane. Moje genialne urządzenie oszalało.
Kurwa, chyba nie nakręcimy tego filmu.
Będziemy musieli zorganizować kolejne wichajstry. Za chwilę zadzwonię do dostawcy.
Przyrzekaliście, przyrzekaliście mi to. Zaraz wpadnę w nieopisany szał.
Panowie, ktoś mi się włamał do auta. Nie mam portfela.
Natychmiast naprawcie urządzenie.
Byłoby miło, gdybyśmy mogli dostać się do pokoi. Chcę odnaleźć portfel.
Mam pomysł. Za mną.
No dobra. No zobaczymy, co pan bałwan wymyśli. Kamery? Coś innego.
Proszę, wszystko przewidziałem, zgodnie z przepowiednią. Kto by pomyślał?
Co? Jaką przepowiednią?
Na pewno jakaś była. Schowajcie się w pokojach. Nadciąga zagłada. Weźcie kilofy.
Co z tym portfelem? Akurat pod dwójką muszę opierdolnąć. To jest jakiś żart. No dobra, tego już podnieść nie mogę.
No nie, moje rzeczy. Co tu się do cholery odkremówia? Patrzcie. Wszystko pokradzione. Zaraz porobię zdjęcia miejsca zbrodni.
Jakieś fochliki tutaj nam biorą rzeczy. No dobra, wyjdziemy z tego i tego.
Koleżanko, mówią ci coś książki, ubrania, radio, trymer i takie tam?
To mój pokój, proszę wyjść.
Bo wszystkie te rzeczy dziwnym trafem zniknęły jakoś między twoim wyjściem z restauracji a moim wyjściem z restauracji.
Ciekawe, bo moje rzeczy zaginęły jakoś między moim wyjściem z pokoju, a twoim przyjściem na kolację.
Pozwolisz, że się tutaj rozejrzę?
Nie widzisz, że mieszkanie jest splądrowane?
To może zajrzymy do samochodu.
Lepiej chodź od razu, bo zamierzam stąd wyjechać w ciągu pięciu minut.
Bałwan tam kurwa kręci.
Co pan robi?
Właśnie chciałem pani za- zamontować koła, bo ktoś...
Ty podstępna marchewkowa szujo! W co ty pogrywasz? Nici z naszej umowy. Zmywamy się stąd natychmiast. Podwieziesz nas?
Hmm.
Nigdzie się nie zmywacie natychmiast. Proszę się wywiązać z umowy albo...
Albo co?
Albo zobaczysz.
Szczwany lis, pomożesz nam? Nazbieraj trochę lodowej pszenicy. Musimy działać szybko.
Może jaśniej?
Nie uspokoi się, jeśli szybko nie naważymy mu gorzały.
Hmm.
Radiator, ten co go rozdupcyło przed chwilą, na pewno spowodował wzrost kilku roślinek.
Mam być twoją kobietą na posyłki.
A potrafisz obsługiwać destylator? No właśnie. Teraz tkwimy w tym gównie razem. Nazbieraj roślinek.
Co to za umowa?
Nazbieraj roślinek. Wszystko ci wytłumaczymy.
Umowa, żeby go tam trzymać na odpowiednim kurczę stanie upojenia. Dobra. Tutaj są różne właśnie miejsca, więc spoko. Później mi się to przyda, jak będę bimber robił. Chciał się już w sumie nauczyć ten bimber robić. Myślę, że mnie nauczą. Kurczę. Możemy jeszcze tutaj w pot. Dobra, zrobimy to. Nie da się. Tknąłem na dobre, nie no, tędy się powinno to wypitało. Się wy... dziewięć i dziesiątka będzie tam.
Moment. No powiem wam, że jak na razie, no to to jest to całe wprowadzenie. Później, no to tak jak w Priesie, będzie już grubo. Fajnie. Tylko jeszcze chyba z kimś powinniśmy walczyć, tak mi się wydaje. Czy tutaj będzie jakaś grupa?
Co? Tylko tyle?
Lodowa pszenica? Co to za czary?
Gdzie magia nie może, tam naukę poślę. To wzgórze pełne jest fantastycznych roślin.
To znaczy, że mają jakieś fantastyczne właściwości?
To znaczy, że to głupie chwasty, których wyrzekła się natura. Nie są w stanie rosnąć, bo wyrastanie z mrozu jest wbrew logice. To bezsensowne rośliny.
Mamy odmienne zdanie w tej kwestii. Według moich obliczeń rośliny te będą miały fantastyczne właściwości. W rzeczy samej natura nie pomogła im przetrwać. Ale od czego jest człowiek?
Czyli te roślinki tutaj
Jeśli wierzyć bałwanowi, wódka pozyskana z lodowej pszenicy daje pewne supermoce. Dokładnie to nie wiem jakie, ale pewnie warto spróbować.
to najbardziej absurdalne wytłumaczenie, jakie w życiu słyszałam. Jak mają uwierzyć w to przykładowo subskrybent Jakub dwadzieścia trzy, skoro sama w to nie wierzę?
Proszę nie wpadać w panikę, ale sytuacja wygląda tak, że...
Mamy przedupcone! Musimy współpracować. Wy zajmijcie się naprawą radiatora, ja przygotuję destylator. Nie wierzę w ten głupi plan, ale innego nie mamy. Bałwan musi dostać beczkę wody.
W takim razie mam dla was złą wiadomość. Zebrałam wszystkie, albo prawie wszystkie potrzebne rośliny. Jeśli to zbyt mało, to będziemy musieli ochrzcić gorzałę.
Doktor, mam zawał. Ta kobieta wpędzi mnie do urny. Rozsypcie moje prochy w Bałtyku.
Pani Quello!
Doktorze, prosiłam, żeby mi mówić po imieniu. Jesteśmy uwikłani w jakiś groteskowy survival, więc musimy czuć się drużyną. Skróćmy dystans, okej?
Quella, jasne, wybacz. Jeśli roślin jest zbyt mało, będziemy musieli je zasadzić i skorzystać z radiatora. To to urządzenie, które eksplodowało przed motelem. Radiator sprawi, że rośliny będą odrastać w nieskończoność. Trzeba tylko umieścić je na żyznym śniegu.
Wiesz, jak się sadzi rośliny?
Nie.
No po prostu podchodzisz i sadzisz.
Mhm, wszystko jasne.
Niedaleko motelu jest farma. Zasadź rośliny, a ja przygotuję radiator. Będę potrzebował wichajstrów. Wybuch rozniósł je pewnie na wszystkie strony świata. Gdybyś natknęła się na jakieś...
Mam zebrać siedem i przyzwać smoka, który spełni życzenie?
A masz urodziny? No właśnie, masz. Weź moje rękawiczki. Lepiej nie dotykaj wichajstrów gołymi ręcyma, bo osiwiejesz.
Gdy naprawimy urządzenie, dowiesz się, do czego służy esencja mrozu.
Dobra, jeden żeśmy widzieli koło hotelu. Nawet dwa są. Nie, nawet więcej. Wystarczy się przejść. Znajdziemy wszystko. Ile tego jest? What chuj. Dobra, tutaj chyba nie będzie już. O, widzicie, jeszcze jedno się schowa. Tylko ciekawe, ile tego trzeba nazbierać. A jeszcze są trzy obok siebie. Dobra, sadzimy. Buroki, nie buroki, ziemniaki. Troszkę zbugowane tutaj jest poruszanie się. Oż.
Ale jesteś dzielna, że mi przyniosłaś te wichajstry. Teraz będę mógł naprawić radiator. Będziemy mogli zwiększyć jego zasięg. Wystarczy, że zgromadzimy więcej wichajstrów. Teraz dowiesz się, do czego służy esencja mrozu. Jak myślisz, po co odkurzałaś śnieg?
Po nic?
A, guzik, prawda. Dzięki esencji mrozu możemy zwalczyć głód na świecie.
Tak? Naprawdę?
Nie, tak tylko żartuję. Esencja wpływa na wzrost plonów, które znajdują się w zasięgu radiatora. Przekonaj się sama, wystarczy napełnić bak.
No dobra. Troszkę tego mamy, ale nam brakuje jeszcze trochę. Dobra. Tutaj mamy dużo śniegu, to pójdzie raz na. A, czyli to po prostu nam roślinki przyspiesza w jakiś tam sposób.
Pogadaj z Jerry. Jerry jest tamten. On jest od bimbru. To by się zgadzało. Bałwan wkurwiony jest? Wkurwiony.
Teraz proszę jaśniej o waszej umowie z bałwanem.
To są skomplikowane sprawy.
Pilnuj procedury, Jerry!
Nie potrzebuję tych bzdur. Sam wymyśliłem ten przepis i wiem, że nie działa.
Obiecałeś mi wyjaśnienia, człowieku ciecz. Możemy współpracować, żeby się stąd ulotnić, ale nie będę waszą służącą.
Dostaliśmy od gospodarza zezwolenie na przeprowadzenie badań, ale nie upoważnił nas do zniszczenia motelu. Moje urządzenie okazało się wadliwe. Mieszkamy tu za darmo, ale zobowiązaliśmy się do wyprodukowania najzimniejszej wódki świata. Takiej, co ją możesz zabrać na plażę w Barcelonie i sączyć cały dzień.
Tę część w miarę rozumiem, tylko po co bałwanowi wódka?
A po co człowiekowi wódka? Tak ten świat został stworzony, że pić trzeba.
Nie wnikamy w preferencje pana Zerokarotena. Tu jest cała umowa.
Której nie musimy realizować. Mamy klienta na gorzałkę. Transakcja barterowa. Gość prześle nam wichajstry. Jeśli wzmocnimy generator, wyrosną kolejne rośliny.
Wśród nich będzie taka, która pozwoli na wytworzenie paliwa. Skonstruuje skuter śnieżny, dzięki któremu uciekniemy pod osłoną nocy.
Wątpię. To znaczy plan zajebisty, tylko że uwzględnia magiczne właściwości roślinek.
Brzmi jak plan.
Uwaga! Zademonstruję teraz, ile warte są wasze krzoki. Kurwa, zamarzłem.
Niesamowite! Uzyskałeś najzimniejszą wódkę świata.
Ogrzejcie mnie!
Pominąłeś składnik. Quella, zajmiesz się tym przepisem.
Kurwa, a co ze mną?
Uspokój się, przyjacielu. Potrzebuję czasu, żeby wymyślić antidotum. To znaczy, ty potrzebujesz.
Skąd będziemy brać składniki?
Zamontowałem urządzenie połączone z magazynem Zerokarotena. Nasze zasoby są uzupełniane automatycznie. Wydaje się, że nasza przygoda dobiega końca. Mam nadzieję, że kręciła pani uważnie.
Zanieś karotenowi wódę i niech zrobi mi herbatę.
Schowam twarz, rozpoznam cię po cieple. Nie chcesz, abym zmarzł, gdy wstydu się czerwienię. Czekając na cud, co żagle w pół rozerwie. Przyznaję się tobie, cóż, znów czuję się niepewnie.
To nie to.
Zrobiliśmy wszystko krok po kroku tak samo.
Ho, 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 wódka zamroziła.
Hmm.
Najzimniejsza wódka świata. Lodowata jak skandynawski kryminał. Zabieram.
Nie zadziała. Do tej poprzedniej wrzuciłem ten głupi kwiatek z restauracji.
Po co?
Jak to po co? Dla jaj. Ale okazuje się, że to kwiat lodowej marchwi jest naszym świętym gralem.
Marchwi. Wyhodowanie tego będzie wymagało.
Nawet nie wiem, jak stworzyć tak potężny radiator.
Nie obejdzie się bez wichajstrów. Na szczęście nasz kontrahent przesłał zlecenia.
No i co żeś ty narobił? Ty zachłanna mordo. Dobra. To trzeba będzie pozmywać i takie tam. Ale to już w kolejnym odcinku. Mamy dzisiaj drugą część. Myślę, że jutro będzie ostatnia. Bo to demo, pamiętajmy. Więc widzimy się jutro. Na razie.